Środa na dziewiątych zawodach sportowo-obronnych klas mundurowych upłynęła pod znakiem strzelania. Strzelanie z broni długiej i krótkiej to kolejne dwie konkurencje, z którymi musiały się zmierzyć pięcioosobowe drużyny biorące udział w zawodach. Z karabinka pneumatycznego uczniowie strzelali w pozycji leżącej. Tu zasady były jasne: 3 strzały próbne, 10 konkursowych i 10 metrów odległość od tarczy. Te same zasady dotyczyły strzelania z pistoletu pneumatycznego w pozycji stojącej. W zawodach udział biorą 33 drużyny reprezentujące szkoły z różnych regionów Polski. Warunki iście poligonowe, dyscyplina wojskowa, a mimo to młodzi adepci wojskowości chwalą sobie czas spędzany w 23. Śląskim Pułku Artylerii.
Jest dobra kuchnia na pewno na jednostce. Zawody przebiegają, myślę, że bardzo sprawnie. Wszystko jest klarowne, wszystko wiadomo, kiedy jest, w których godzinach, jest pełna rozpiska i jest to naprawdę wysoki poziom.
Rywalizacja, dużo fajnych rzeczy, można sobie postrzelać, można popróbować, jak ktoś nie umie, to się jeszcze nauczy, no i czerpiemy z tego.
Przyjemność.
Uczniowie z klasy Cybermil przy drugim liceum ogólnokształcącym w Bolesławcu to ubiegłoroczni zwycięzcy. W tym roku, jak twierdzą, chcą powalczyć o top 3.
Dajemy radę, mamy dwa śpiwory. Najzimniej jest tak naprawdę na porankach. W nocy szybko zasypiamy, bo zmęczeni po całym dniu. Ale poza tym bardzo dobre warunki, jedzenie, więc jesteśmy zadowoleni.
Zawody potrwają do piątku. Co ważne, rywalizują nie tylko uczniowie, także nauczyciele. Zawody organizuje Stowarzyszenie Byłych Żołnierzy 62. Kompanii Specjalnej Komando, a finansuje Ministerstwo Obrony Narodowej.